O, ja już obraz mam.
A wizję masz? A, w tym.
No.
Już będziesz latał?
Cyk, cyk. Tu, tu, tu.
No jest tu gdzie polatać, nie?
No właśnie, chciałem to sprawdzić, bo tym bardziej, że mam takiego drona, o którym będę teraz nagrywał film.
Więc trzeba materiał przy okazji zebrać.
No.
No ciekawe. Ach. No powiem ci, że pogoda jest piękna. Miejscówka jest naprawdę zacna.
Ty, i teraz nam powinien mikrofon dobrze zbierać.
Ciekawe.
Nie? Ty, wiesz co bym zrobił? Odstawił kamerę tak z dziesięć metrów. <laughs> Czekaj, czekaj, bo się zgubiłem.
Ty mnie nie podpuszczaj.
Gdzie my jesteśmy?
Nie podpuszczaj mnie. A, czyli dzisiaj robimy różne kadry, tak? Będziemy odsuwać ją co dwadzieścia metrów?
Ła!
Tam na lewo od nas masz taki szpaler drzew, na którym możesz sobie piękny slalom zrobić.
Czekaj, trzy trzydzieści jeden. Tu, tu, tu.
A, twoje pakiety, które są na wymarciu.
Co ty? Uwaga. Ua! <laughs> Się obtarłem o ramię.
Uuu.
Robię się coraz lepszy w te małe drony. Gdzie masz ten szpaler?
O, po lewej patrz.
Ło, dawaj. <laughs> Nie, w życiu, dawaj.
Myślę, że to widziałeś od razu. Czy myślisz, że dolecisz do końca tego szpaleru?
Wiesz co, pewnie będę leciał, ale nie chce mi się iść po niego, jeśli bym nie doleciał. Uuu. A trzeba namierzyć, gdzie my jesteśmy.
No dobrze leciałeś w naszą stronę.
O, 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 o.
Co?
Sto jak na rowery. W stronę słońca.
Akurat, wiesz co, tam jeden chwast wystaje centralnie.
Wiem.
Ale widzisz, możemy dalej rozmawiać i wszystko się nagrywa.
Kamera będzie mnie słyszała, ty mnie nie będziesz słyszał. Co tam, Karol, mamy dzisiaj ciekawego w odcinku?
Co?
I czemu byśmy mieli mówić o kradzieży bankomatu, Karolu?
Tylko o dronach, dlatego tym razem to dron dokonał kradzieży stu czterdziestu siedmiu tysięcy euro z francuskiego bankomatu.
Coś chyba, coś chyba nie doczytałeś, Karol. To po prostu dron został użyty do tego, żeby się włamać do miejsca, w którym użyto drona, żeby wlecieć do środka pomieszczenia, wcisnąć przycisk otwierający <laughs> pomieszczenie od środka i wtedy szajka złodziei weszła do środka i Zajebali sto pięćdziesiąt tysięcy euro.
Włamać do bankomatu. Ale wiesz, co jest ciekawe? Ta sytuacja w ogóle miała miejsce w maju, a dopiero teraz y, wyszła na światło dzienne. No, nie dziwię się zresztą, no nie ma się czym chwalić, że dronem można <laughs> zrobić takie rzeczy. No kto by pomyślał?
Dronem za dwa tysiące złotych, nie? To jest, wiesz, to jest jeden z najtańszych dronów dostępnych na rynku, który do czegokolwiek się nadaje. I tu proszę bardzo.
No to wyobraź sobie, co takim małym F P V jesteś w stanie zrobić. No też naciśniesz przycisk, nie oszukujmy się.
Tym może byłoby ciężko, bo mała masa, ale trochę większym, ale taką betą dziewięćdziesiąt pięć X. Bez problemu. Patyczek robisz <laughs> do przyciskania i proszę bardzo.
Ciekawe, czy odzyskali, słuchaj, tego drona, czy po prostu... Pewnie tak, no po co mają zostawić też po sobie ślady, nie? Natomiast no faktycznie ciekawe, ciekawe mamy kolejne zastosowanie <laughs> tych naszych dronów, tak? Ja bym się tego nie... Nie wiem, czy bym na to wpadł, tak szczerze mówiąc. Popatrz, ile jest takich miejsc, jest hal czy innych miejsc, w które po prostu jesteś w stanie wlecieć.
No.
Zrobić rekonesans, jak to się mówi. I tyle. Zresztą no, w wielu filmach akcji pokazują teraz, jak to dronami wlatują, nie?
No to, wiesz, no to się śmieją, że to, <laughs> to jest scena jak z Mission Impossible.
Tak, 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 tak.
I tak, <laughs> dokładnie tak, tak właśnie jest.
Jesteśmy w stanie coś więcej <laughs> powiedzieć na ten temat.
Gówniany temat, co?
Krótki, no dron ukradł sprzęt, ukradł kasę.
Nie dron, tylko pilot drona. Ciekawe, czy zgłosił lot na dron radarze.
<laughs> Pewnie nad tym się wszyscy będą zastanawiać.
Uh, ten,
Ale od czego jest drone scanner?
ten żart. O właśnie, widzisz, może gdyby, wiesz, mm, tylko kto? Ochroniarz, który siedzi tam w kanciapie i pilnuje bankomatów, miał włączony drone scanner, to by go to zaniepokoiło, że pojawił się Mini dwa.
Wlatujący przez okno.
No, sytuacja jest taka, żeby go zaniepokoiło, jeśli ten drone scanner by zadziałał.
No niestety, tak, może ogólnie tak słowem wstępu. Jest taka aplikacja, która ma za zadanie namierzać drony, które latają w okolicach pięciuset metrów od miejsca, gdzie jesteśmy.
Aplikacja Drone Scanner mówi, że zero drones around me, to bardzo dobrze, mogę czuć się w końcu bezpiecznie. No to jest przecież rozwinięcie całych tych przepisów, nie? Bo sytuacja była taka, że po to drony mają nadawać swoje położenie, żeby każdy zainteresowany mógł te informacje odebrać i dowiedzieć się, gdzie jest operator, gdzie jest dron, na jakiej wysokości, skąd, skąd tak.
Skąd wystartował i jego numer operatora, który będziemy musieli na pewno niedługo wpisywać w dronach D J I, Autel i innych marek.
Bo to już nie ma, że D J I zły, a wszystkie inne dobre.
To już się skończy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, no się to skończy na dobre, że będziemy sobie latać jak chcemy. Dron radar zniknie, będzie zastąpi to wszystko system D J I czy innego producenta, który będzie musiał na bieżąco te dane pobierać z odpowiednich systemów.
Zniknie, myślisz? Będzie wymagany po to, żeby, wiesz, dwa procent pilotów, którzy mają drony, które spełniają coś, ale nie spełniają czegoś, mogły latać.
Myślę, że będzie utrzymywany.
No ciekawe. Znaczy, no tak, no być może masz rację, ponieważ Pansa dalej zostaje, dalej będzie musiał misję składać w co niektórych miejscach. Dron radar pozostanie tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie służby, czyli kontrolerzy ruchu lotniczego mogli zobaczyć, gdzie kto lata.
Nie, mylisz, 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 mylisz pojęcia. Moim zdaniem to jest tylko i wyłącznie kwestia końcówki. Dron Radar jako jedna, teraz jest jedyną końcówką tego systemu mhm. dostępną dla nas, użytkowników, a w przyszłości będzie jedną z wielu, czyli będzie aplikacja D J I, aplikacja Autela, aplikacja innych producentów, gdzie będzie to zintegrowane w aplikację do sterowania drona, a będzie grupa takich ludzi, którzy latają F P V-ami, którzy nie mają aplikacji od producenta. No chyba że coś napiszesz swojego, bo ty jako producent drona, <laughs> budowniczy swój, wiesz, konstruktor, będziesz wymagał aplikacji do używania swojego drona, ale jak nie będziesz, no to musisz, musisz, musisz mieć możliwość gdzieś ten lot zgłosić i skądś tą informację
O strefach pozyskać, nie?
w jakiś taki przystępny sposób, bo to nie sztuka, wiesz, dzwonić zawsze, nie sztuka robić to w sposób zawracający komuś głowę. Tu chodzi o to, żeby to było jak najmniej angażujące dla obydwu stron. Odebranie telefonu przez jakiegoś kontrolera to jest zawsze jakieś angażowanie, a kliknięcie, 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 kliknięcie. Nie masz tak, jak dzwoni obcy numer, to mówisz, a pierdolę, odrzucam, <laughs> a potem szukasz, co to za numer. <laughs> Wyobraź sobie, że to kontroler coś takiego by miał, taki odruch, nie? Dzwoni obcy numer, a <laughs> odrzuć, a teraz Google'a. Hmm. To jednak nie fotowoltaika, to chyba, to chyba jednak operator.
To jakiś sklep z dronami. <laughs> I się nagle zmienia wszystko. Natomiast widzisz, wracając do tej aplikacji Drone Scanner, co to zmienia poza tym, że drony D J I, Autela czy innych znanych producentów będą rozsyłać ten sygnał? Co w takim razie z F P V, Przemysław?
O, to już dobrze wiesz co. Będziemy zmuszeni dokładać kolejne gramy do tych dronów. Gramy za dwieście pięćdziesiąt euro. <laughs> Ten producent, czy nie, w dokumentacji tego programu znaleźliśmy informację, z czym współpracuje, z jakimi nadajnikami. Tam właśnie było, że, że Mavic trzy Pro, nie, Mavic trzy, Mini trzy Pro
W tej chwili inaczej. W tej chwili tylko i wyłącznie te dwa drony od D J I po prostu nadają sygnał.
nadają od siebie ten sygnał po Wi-Fi.
Tak, tylko i wyłącznie po Wi-Fi.
Po Wi-Fi. A są firmy, które produkują urządzenia, które będą ten sygnał nadawały po Wi-Fi i po Bluetoothie, tylko że ile on kosztuje? dwieście pięćdziesiąt dolców, tak? Czy dwieście pięćdziesiąt euro.
W zależności od tego, bo to też
Takie urządzenie do włożenia na drona.
może inaczej, to jest też tak, że tych producentów tam jest wyszczególnionych kilku, w tym jeden z Polski, który produkuje również te sprzęty. Ale będziemy...
dwieście pięćdziesiąt euro za sztukę. Euro pięć złotych, przypominam. Dolar pięć złotych.
No to teraz tak. Przemysław zacznie znowu liczenie.
Nie, czekaj, bo muszę pomasować się po głowie, jak o tym myślę.
Dlaczego opłaca się kupić gotowego drona F P V od D J I?
Mm. <laughs> Nie.
Hmm.
<laughs> Powiem ci, że popatrz, to wszystko się zmienia. Wcześniej wejście w cyfrę okazywało się, że F P V najtaniej wejść tak czy siak przez D J I, no nie? Bezpośrednio. No natomiast ja czekam na te wszystkie komentarze pod spodem, ja i tak nie zgłaszam, <laughs> no to i tak będę dalej latał po swojemu.
W momencie, kiedy sobie latamy F F M, na przykład tutaj, ja wiem, że mogę, mam uprawnienia, zgłaszam sobie lot i sobie latam, bo chcę, bo lubię, bo mogę. Ktoś sobie może chcieć upalać kapcia na stacji benzynowej, może? Robi to, <laughs> bo lubi.
Mhm.
A ja sobie lubię latać dronem po parku, w którym jest zero osób, zero zwierząt i... No ale wyobraź sobie, że znajdzie się jakiś taki ktoś uparty, aktywista, czy po prostu społecznik, który przyjdzie i powie: wkurwiają mnie te pana drony. <laughs>
Ja już wezwałem służby.
Tak, no, posiedzimy, poczekamy, nie? I wtedy przyjeżdża pan policjant, pyta cię o uprawnienia, o numer operatora, proszę okazać drona, czy jest naniesiony numer operatora, czy nadaje sygnał, nadaje. I idzie do służbisty, aktywisty, mówi:
Niech se lata.
co ja mogę, no?
Co ja mogę? No nic nie mogę, tak?
Jak panu dziecko potrąci, jak panu psa oskalpuje, to wtedy, wtedy proszę zadzwonić, no.
<laughs> Proszę zadzwonić raz.
A dopóki se lata, nikomu krzywdy nie robi.
Śmiesznie się to wszystko zmienia, powiem ci.
Starzejemy się, bo mi to w ogóle nie przeszkadza.
No i też nie. Natomiast wiesz, że zawsze się znajdzie garstka osób, która właśnie powie, że i tak tego nie zrobi, i tak tego nie będę robić.
Mhm.
Natomiast to się wszystko będzie i tak kończyć. Bo jeżeli będą tak łatwo dostępne aplikacje, że każdy na smartfonie może sprawdzić, kto tu lata obok nas, to te czasy, gdzie sobie lataliśmy bezkarnie, się skończyły. I siedzimy sobie w krzakach.
Ale nie, ale to znaczy nigdy nie siedzieliśmy w krzakach, wiesz, to, to dla mnie to dobrze. Ja się cieszę, że będę mógł sobie polatać. Ktoś powie, że chce mnie zgłosić, to ja mu powiem, to se zgłaszaj i ja sobie latam dalej, jak mam ochotę, bo wiesz, to, to jest jakieś takie stygmatyzowanie tego hobby, jakbyśmy byli przestępcami z góry, nie?
Tak. Mhm.
Bo, bo mamy ochotę sobie polatać zabawkowym, małym dronem po parku czy, czy gdzieś. Ja coraz bardziej się do tych w ogóle łupów przekonuję, bo to jest tak nieangażujące właśnie inne osoby, że z reguły jak gdzieś sobie latasz w jakimś parku, może bardziej zaludnionym niż tutaj,
<laughs> Wiesz co, to jest chyba najmniej uczęszczany park w całym Krakowie.
ale patrz, ile miejsc parkingowych. <laughs>
Wszystko wolne. O.
Więc yy, nawet jak latasz przy, przy ludziach, to ktoś podejdzie i mówi: o, fajny, <laughs> ale ładnie świeci. A drogie to? I potem mówi, półtora tysiąca. O Boże. Ale chociaż w H D nagrywa, nie?
O.
Yy, I po prostu
A ile to to polata? Jak daleko to odleci?
no.
Jak wysoko? <laughs> Ciemno się zrobiło w tym kadrze. No słońce zaszło, słuchaj.
To co żeś nic nie mówi.
Teraz, a teraz jak mi słońce przestało nagle, wiesz.
Czekaj, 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 czekaj. Lepiej. Sprawdzam, czy mikrofony działają.
Halo?
Nie, wiesz, rzadko się, ja przynajmniej nie spotkałem nigdy sytuacji, żeby ktoś właśnie w taki sposób do mnie podchodził i nie latać, nie latać czy coś. Ja się z tym nie spotkałem przynajmniej.
E, mi rzucali kamieniami w drony. <laughs> No, ale to nie na wsi.
Tak? Gdzie?
Tam wolno, wiesz, pałować osiem godzin dziennie B M K na tym, <laughs> a leci dronem to przeszkadza.
Tu mamy coś jeszcze ciekawego? <laughs> Znowu się ciemno zaczyna robić w tym obrazie.
Chmura idzie, no co ja ci poradzę, że chmura idzie. Dobrze jest. Dobrze jest. Montażysta wyciągnie z tego. No mówię ci, że wyciągnę.
Mamy materiału na jakieś sześć minut, sześć minut filmu? Gdzieś tak. Short. <laughs>
Ja się dzisiaj zorientowałem, że można wrzucać minutowe reelsy.
Na Instagrama.
No.
No.
Nie wiedziałem. Myślałem, że to nie wszystko. Kiedyś ciągnę piętnaście sekund.
Tak, tylko tyle, że jak wrzucisz to później na relację, to tam ci się wyświetla pierwsze dwadzieścia sekund i żeby otworzyć całą minutę, to musisz kliknąć. I cię przenosi wtedy na Reels.
To relacja nie jest reelsem?
Nie.
Kurwa. <laughs> Ciągle się czegoś nowego dowiaduję.
Są relacje, Reelsy, posty, transmisje na żywo.
A czym jest Instastory?
No storki normalne, no.
Czyli?
No to właśnie co wrzucasz codziennie.
No to tak właśnie zrobiłem i minutowy film mi się wrzucił.
No. Tak.
No. No się to mnie zdziwiło.
Nie pocięło ci?
No właśnie nie.
Nie wiem, wiesz, rzadko wrzucam coś.
No ja planuję teraz codziennie.
Rozliczcie go.
No nie, nie na tym kanale, bo to <laughs> kurwa nikt nie ogląda naszego Instagrama dwadzieścia pięć osób, nie? Ale u siebie, u siebie taki mam plan. W ogóle studio przenoszę.
Gdzie?
Ha. Nie powiem.
Na drugą część domu?
Nie. Tam wciąż będzie zimno, nie?
<laughs> Dzieci wyrzuciłeś z pokoju.
<laughs> Też nie?
Jezus, kurwa, Przemek.
Zobaczysz, zobaczysz. Dobra, w tym przykrótkim odcinku to byłoby na tyle. Trochę się nie popisaliśmy z tym. Mogliśmy jakoś lepiej pociągnąć ten temat, powiem ci, z kradzieżą, bo to, bo to jest tak śmieszne, tak absurdalne, tak tragiczne z jednej strony. A coś nam, coś nam nie zażarł ten temat.
Była kradzież, zostało ukradzione.
Tak. Tyle. <laughs> Kropka.
I na chuj drążyć temat, tak?
Odhaczone. Odhaczone. Ty, dobra, bo ja teraz muszę jeszcze polatać, a słońce zachodzi. Czy to jest bateria pusta czy pełna?
Czyli co, w tym odcinku to by było na tyle.
Tak, powiedziałem to trzydzieści sekund temu.
Powiedziałeś cześć?
Nie.
Powiedziałeś o subskrypcji?
Też nie. Ani o łapce w górę.
Czyli tak, łapka w górę, subskrybuj ten kanał na dole i widzimy się w następnym materiale. Cześć!
cztery osiemnaście mogę latać.